Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Najczcigodniejszy księże arcybiskupie Adamie, nasz pasterzu, bracia kapłani dekanatu Dubiecko, na czele z księdzem dziekanem i księdzem proboszczem naszej parafii, siostry zakonne, szanowny panie burmistrzu miasta Dubiecko, szanowny panie przewodniczący Rady Gminy, bracia i siostry. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Fragment dzisiejszej Ewangelii pulsuje niezwykłym bogactwem relacji między Jezusem a słuchającymi. To pewnie tak, jak teraz pulsuje i moje serce, i wasze serca, i serca tych, którzy słuchają nas przez Radio Fara i przez telewizję internetową, których serdecznie pozdrawiam. I to przemówienie Jezusa, te błogosławieństwa dokonują się na górze. I powiedziałbym, że jest to spotkanie, które ani dla Jezusa, ani dla uczniów nie jest obojętne. Spotkanie, które nie pozostawia rzeczy w takim samym stanie jak przed nim. Bo Jezus zaczyna mówić, a Jego słowa, powiedziałbym, bracia i siostry, nie pozostawiają żadnej wątpliwości. Słowo błogosławieni, słowo święci. Jak weźmiemy etymologię, to zauważymy, że błogosławić. Jak wezmę z języka włoskiego słowo benedire oznacza dobrze mówić. A zatem słowo błogosławieni to słowo, które wychodzi tylko i wyłącznie od ludzi dobrych, którzy mówią dobrze, którzy mają serca jak serce Jezusa, które jest święte, serce, które jest pełne życia, serce, które jest przepełnione miłością. I powiedziałbym, że słowo błogosławieni niewygodne, słowo, które zmusza, by pozostawić to, co było wcześniej dla nas przyzwyczajeniem. Słowo zobowiązujące, wymagające. Słowo, które jest na poziomie serca.
odnoszące się do codzienności. I tak właśnie chciałbym dzisiaj razem z wami, bracia i siostry, pochylić się nad tym Bożym Słowem, które jest żywe i skuteczne, które rozpływa się dzisiaj nie tylko nad miastem Dubiecko, ale przede wszystkim nad całą naszą archidiecezją. Słowo, o którym chciałbym dzisiaj mówić, że jest święte, bo odnoszące się i do Jezusa, i do nas. Jezus naucza tłumy. I tak zastanawiałem się, że przecież nie mówi żadnych regułek katechizmowych. Jezus nie każe im, czyli słuchającym, uczęszczać na jakieś specjalistyczne kursy. Nie uczy ich techniki działania, ale uświadamia to, co przepięknie zrozumieli słuchający, a szczególnie apostołowie. Zobaczcie, bracia, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. I dlatego w dzisiejszą uroczystość w naszej parafii chciałbym właśnie przypomnieć o tej godności człowieka. Chciałbym mówić o tej miłości, która nie jest tylko oświadczeniem siebie, miłości, która nie niszczy innych, lecz miłości, która się podarowuje. Tak, bo Jezus swojego serca, które jest źródłem życia i świętości, tylko podarowuje nam tę miłość, a my możemy ją przyjąć. Chciałbym mówić o życzliwości między ludźmi, bo trzeba tę miłość budzić w człowieku, gdyż bez kultury we wzajemnych relacjach, bez ofiary, bez tej bezinteresownej miłości będziemy ludźmi tylko i wyłącznie o pustych słowach. Staniemy się gigantami nie świętości, ale przede wszystkim gigantami miernoty. Tak, bracia i siostry. Chcę dzisiaj mówić o tej miłości, która uczy nas zdystansowania się do siebie, która uczy nas, że trzeba wydrzeć się z tłumu, tak jak wydarli się z tłumu uczniowie i poszli za Jezusem, że mamy wyjść z tego własnego, wygodnego domku, porzucić własną praktykę, przyzwyczajenia i reguły, tradycje i obłudę i uczynić to, co najbliżsi uczniowie apostołowie Jezusa. Przystąpili do Niego.
Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Myśmy dzisiaj przystąpili do Ciebie, tak jak uczniowie. Przystąpiliśmy, bo zauważyliśmy, że nasze serca może stały się zimne jak lód. Przystąpiliśmy do Twojego serca, bo chcemy, aby ono dzisiaj rozgorzało, aby rozpromieniowało, aby z tego naszego serca tylko i wyłącznie dzisiaj i po wszystkie dni kolejne naszego życia mogło wyjść błogosławieństwo, mogło wychodzić tylko dobre słowo. Przystąpiliśmy do Jezusa, aby uświadomić sobie, bracia i siostry, że zostaliśmy stworzeni święci. Zostaliśmy przeznaczeni, jak powie katechizm Kościoła katolickiego, do przebóstwienia, do równości, do wolności i braterstwa. Zostaliśmy stworzeni piękni, bo jesteśmy cali z Boga. Zrozumieli to apostołowie przystępujący do Jezusa. Oni wpatrzeni w Jezusa uczyli się Go naśladować. I jest przepiękna scena w Ewangelii, która mówi, że jak Jezus wstępuje do nieba, to apostołowie intensywnie się w Niego wpatrywali. Dlaczego? Dlatego, że On uczył ich właśnie tej sztuki miłości, bo On otwierał przed nim serce swoje. On nie miał przed nimi żadnych tajemnic i oni się tego uczyli. I dlatego zechciejmy dzisiaj, bracia i siostry, w ten wieczór uroczystości w naszej parafii chwycić tę łaskę chwili, która później już się nie powtórzy, której jutro już nie będzie. Jeżeli nie chwycisz tej łaski tu i teraz przed obrazem serca Jezusowego w Eucharystii, to nie poczujesz żadnej zmiany, że twoje serce jest święte, jak święte jest serce Jezusa. Zostaliśmy stworzeni święci i piękni, ale niestety, bracia i siostry, wdarła się w nasze życie pokusa bycia jak Bóg, ale bez Boga. Wdarła się pokusa bycia jak Bóg, ale ponad Bogiem. Wdarła się w nasze życie pokusa odzierania nas samych z tego, co w nas święte, czyli czystego serca, miłosierdzia, miłości. Odzieramy samych z siebie z tych pięknych postaw, takich jak cierpliwość, pokora, łagodność, altruizm, a cnotą staje się dzisiaj relatywizm i superego. Tylko i wyłącznie liczę się ja.
Nie liczy się drugi człowiek. Nie otworzę mojego serca przed nim. Nie podzielę się tą moją świętością. Wdarła się w nasze serce pokusa niewiary i posłuszeństwa. Czytałem niedawno książkę zatytułowaną Inne życie. I bohater tej książki opowiada swojej matce o utracie wiary. I pisze tak: zapytasz mnie, matko, czy wiarę utraciłem tak nagle? Otóż odpowiem ci, że nie. Ale moją wiarę utraciłem powoli, z dnia na dzień, kiedy stanąłem na drodze obojętności, braku wrażliwości, niedostrzegalności miłości drugiego człowieka, kiedy powoli traciłem wrażliwość na to, co jest piękne, dobre, utraciłem wiarę przez brak pokory. Tak, bracia i siostry, to i dzisiaj może się zdarzyć i mnie, i tobie, że możemy utracić serce, które jest źródłem życia i świętości przez naszą pychę, że nie umiemy uklęknąć naprawdę przed sercem Jezusa i zatopić się w tym sercu, które jest święte. Co raz media donoszą nam, że w niektórych częściach świata czy Europy Zachodniej pojawiają się momenty, kiedy jest niszczony kościół, kiedy zostają zburzone kościoły, gdzie się niszczy miejsca kultu, aby zrobić miejsce na supermarkety, parkingi, sklepy. I tak sobie pomyślałem, że faktycznie współczesny człowiek w tym podszepcie szatana, którego serce jest zimne jak lód, o którym Dante Alighieri w Boskiej Komedii napisze, że usiadł szatan na tronie z lodu i jego serce nie potrafi kochać, i jego serce nie potrafi się otworzyć, że szatan nie ma dzisiaj koloru, że on nie uklęknie i nie poprosi o przebaczenie, gdyż wie, że klęczenie jest modlitewną postawą i zarazem znakiem zwycięstwa, pokory w boju z pychą. I dlatego przyszliśmy tak licznie do naszej pięknej świątyni.
Bo chcemy dzisiaj w pokorze uklęknąć przed sercem Jezusa. I młodsi, i dzieci, i starsi, i młodzież, i rodziny, i matki, i dzieci, i strażacy, i przedstawiciele władzy naszej tutaj miasta, i biskup, i kapłani, bo chcemy, aby z tego naszego serca mogła wyjść brzydota pychy, aby zakrólowało to, co jest w sercu Jezusa, źródło życia i świętości. Bracia i siostry, źródło kojarzy się z życiem, z czystością, z przejrzystością i właśnie serce Jezusa jest źródłem czystym, które wciąż bije i nie wysycha. To tak jak woda płynąca ze źródła jest w ciągłym ruchu, tak to serce Jezusa jest ciągle otwarte, ciągle przebite, ciągle z niego wypływa zdroje łask, wypływają zdroje łask. Jak otworzymy Ewangelię według świętego Jana w 7 rozdziale, to możemy tam przeczytać przepiękne słowa, w których możemy dzisiaj gustować, które możemy dzisiaj smakować, że jeśli ktoś odczuwa pragnienie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jeżeli wierzy we mnie, stanie się źródłem, z którego wypływają rzeki wody żywej. Czyż to nie jest piękne, bracia i siostry? Jeżeli uwierzysz, to staniesz się źródłem, z którego wypływają rzeki wody żywej. Tak, będę mógł z Ciebie dzisiaj czerpać. Twoje serce będzie źródłem świętości i miłości dla mnie. Będziesz mógł mnie obdarzyć tą miłością, tak jak serce Jezusa. Ale potrzebna jest wiara i uklęknięcie. Potrzebne jest przyznanie się do tego, abyśmy mogli właśnie stawać się jak Jezus. Potrzebne jest karmienie się Eucharystią. Wielki papież Benedykt XVI w encyklice Deus Caritas Est, czyli Bóg jest miłością, napisał, że Eucharystia jest takim źródłem, które nas nasyca. Ale Eucharystia, która nie przekłada się na miłość konkretnie praktykującą, jest fragmentaryczna. Jeśli spełniasz tylko religijny obowiązek i jesteś pobożny, to znaczy, że twoja relacja z Bogiem jest zimna, jest poprawna, ale jest to relacja bez miłości.
Bracia i siostry, tak. Jeżeli przyszedłeś tylko i wyłącznie dzisiaj popatrzyć na obraz, bo tak wypadało, to twoja wiara jest fragmentaryczna i zimna. Ale jeżeli przyszedłeś i tylko popatrzysz, a później w sercu twoim poczujesz, że Bóg dotyka cię jednak swoją miłością, to już nie będzie fragmentaryczna, bo będziesz wszystkim, kogo spotkasz po wyjściu z tej świątyni, ogłaszał, że Bóg jest żywy, że jest miłością, że jest świętością, że poczułem. Pójdziesz do zwaśnionego może z brata w sąsiedztwie i powiesz, przebaczam ci i proszę o przebaczenie. Będziesz mógł praktykować miłość. Staniesz się źródłem, z którego wypływają wody żywe. Czyż to nie jest piękne? Czyż to nie jest piękna łaska dzisiaj dla Dubiecka, dla całego miasta, całej parafii? Bo przecież parafii to jest też i Przedmieście, i Słonne, i Śliwnica, z tego co pamiętam, gdyż byłem tu 22 lata temu. Tak, bracia i siostry. Chcemy dzisiaj się tą miłością Jezusa napoić, napełnić. Przepiękny komentarz do Benedykta XVI daje papież Franciszek w ostatniej encyklice Dilexit Nos, czyli umiłował nas. Papież Franciszek mówi tak, że nie można zbudować nic wartościowego bez miłości serca. I bardzo mi się spodobał punkt 8, w którym papież pisze tak. Wspominam moją babcię i wspominam karnawał. Wówczas babcia piekła chrust, a ciasto na chrust było bardzo cienkie. Później wrzucała je na olej i ciasto pęczniało, a kiedy zaczynaliśmy jeść, okazało się, że te chrusty są puste. W dialekcie chrusty mówimy po włosku czy po hiszpańsku bugie, to znaczy kłamstwa. I uświadomiłem sobie, że te chruściki są jak kłamstwa. Wydają się wielkie, a w środku nie ma nic, nie ma żadnej prawdy, nie ma nic treściwego. Obyśmy dzisiaj nie byli jak ten chrust.
Pasterz nasz, ksiądz arcybiskup Adam, rzuca nas dzisiaj na olej Bożej miłości. Chce nas wrzucić do tego serca Jezusowego. I my możemy napęcznieć, ale możemy to uczynić z pychy. A przecież mamy być wypełniony miłością. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. I na koniec jeszcze jedna myśl. 22 lata temu zostałem właśnie skierowany jako neoprezbiter, czyli jako dopiero wyświęcony ksiądz właśnie do Dubiecka. Jeszcze wtedy Dubiecko nie było miastem. I pierwsza myśl, która przyszła mi do głowy, jak otrzymałem dekret, to żeby zobaczyć, pod jakim wezwaniem jest Kościół w Dubiecku. I przeczytałem, że Kościół w Dubiecku i parafia jest pod wezwaniem Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny. I poczułem wtedy się spokojnie. Powiedziałem sobie, że idę tam, gdzie jest Maryja, gdzie jest jej niepokalane serce. Że Maryja otwiera przede mną swoje serce i rzeczywiście od pierwszego spotkania z Maryją w kościele i od pierwszego spotkania z księdzem proboszczem niezapomnianym, świętej pamięci księdzem Ryszardem Pankiem, poczułem się jak w domu, jak u mamy. Ksiądz proboszcz pełen dobroci o sercu matki zatroszczył się o mnie jako młodego księdza. Nie zawstydzał mnie, gdy coś źle zrobiłem, ale tłumaczył, wyjaśniał, dodawał otuchy. A najpiękniejsze było to, że jak zauważył, albo kiedy zauważył, że czymś się smucę, to mówił: Piotr, kupiłem 2 Red Bulle, bierzemy rower, jedziemy nad San. I żeśmy jeździli. I nad Sanem tłumaczył mi o życiu kapłańskim, o tym, abym się nie martwił. Dzisiaj chcę podziękować księdzu Ryszardowi świętej pamięci, że przy sercu Matki Niepokalanym i dzisiaj przy sercu, Najświętszym Sercu Jezusa, które jest źródłem życia i świętości, ksiądz Ryszard stawał się dla mnie wzorem. Wzorem, abym żył według serca Jezusowego. Amen.